Filcowanie na sucho to łatwy i szybki sposób na wykonanie oryginalnych ozdób wielkanocnych. Możemy przygotować urocze zwierzątka wielkanocne lub klasyczne pisanki. Aby wykonać jajo wielkanocne, potrzebujemy następujące przedmioty: czesankę, precyzyjne nożyczki, jajko styropianowe, igłę do filcowania cienką i grubą, szablon papierowy, obsadkę siedmioigłową, klej hobbystyczny. Wycinamy szablon z wkładki. Smarujemy spód klejem hobbystycznym. Przyklejamy do kształtki styropianowej. Delikatnie wygładzamy palcami. Bierzemy cieniutkie pasemko czesanki i wałkujemy w palcach, nadając kształt cienkiej linii. Układamy wełnę na konturach jednego z elementów szlaczka. Wbijamy grubą igłą w styropian. Igłę należy trzymać sztywno i prostopadle do podłoża. Bierzemy kolejny kawałek czesanki i pocieramy w palcach tak, aby uzyskała kształt łatki. Wbijamy wewnątrz elementu szlaczka. W razie potrzeby dokładamy wełnę. W ten sposób wykonujemy każdy z elementów szlaczka. Gdy wypełnimy czesanką cały motyw, wykańczamy szlaczek cienką igłą. Wykonywanie tła zaczynamy od obszaru tuż przy motywie. Wbijamy wełnę pojedynczą igłą, pamiętając o tym, aby zachować kształt szlaczka. Dalszą część tła możemy wykonać używając obsadki siedmioigłowej. Jest ona szczególnie pomocna przy filcowaniu dużych powierzchni. Gotowa pisanka. Możemy ją jeszcze ozdobić wstążeczką. Pisanki z filcu będą stanowić oryginalną świąteczną ozdobę. Można je wykorzystać również w następnym sezonie wielkanocnym. Czesanka, precyzyjne nożyczki, kształtki styropianowe, igły do filcowania, klej hobbystyczny dostępne są w sklepie internetowym kokardka.pl. Szablony ze wzorami do pisanek oraz zwierzątek wielkanocnych znajdziemy w najnowszym numerze czasopisma Dekoruj. Do nabycia w salonach Empik, Ruch oraz Kolporter.